Ja nie mogę dodawać, nie patrzcie na mnie.
Nie usuwam wszystkie role nowemu. Kurwa, już nie mogę usuwać roli.
W takim razie to albo Szymba, albo Drama to dał mu po
To nie możesz sobie.
Jakie lagi są.
prostu.
Dobra, no to tego.
No tak, za szybko z- usuwam.
Yy, gramy.
Już? Kim ja jestem?
No.
Bo nie patrzyłem.
Jak coś to nowego wołtujcie, nowego wołtujcie od razu.
Wiadomo, cicho. Halo, halo, z kim jestem?
Siemano.
Tadziu, Tadziu, git, git. Siemanko. Tadziu, gdzie jesteś? O, T S G, siema, siema.
O, Führer, siema, o ciepły, ciepły jeszcze się rolę. Co tam?
Poczekaj.
Co tam?
Gdzie to jest to? O, tu... No czekaj, chcę strzykawę wziąć, no.
Lagi ma. Nie, moja strzykawa, moja.
Ty gnido przebrzydła! Podnoś mnie natychmiast.
Smutno.
Chca, chciałem kogoś ratować, to nie.
Eee!
No powalił mnie ciota, no. No, dzięki. Z kim ja jestem?
Tadziem.
A dobrze, dobrze, dobrze słyszałem, okej.
Żebyś wiedział. Może jakoś przeżyjemy sobie.
Zobaczymy.
I ukradłem aparat i nie mam kawę sam.
Kurde, miałem dobry plan, chciałem strzykawę. Uciekaj od T S G, bo on znowu strzela do każdego. Chciałem wziąć strzykawę i fajny plan miałem, ale...
Właśnie, co to jest przecież tą rolę dostał? Tak w ogóle.
Oczywiście, że nie. Mnie zadźgał i poszedłem na drugi koniec mapy.
Bywa. Przynajmniej wiemy, że to S G ma, no to możemy go huntować.
Co za gnój to rozwalił, no! Jakiś gnój tu...
Najlepsze jest to, że jeszcze ani jednej nie mówiliśmy.
Gnój tu był, zadźgał mnie, T S G, po czym zniszczył strzykawę, chciałem ją...
To Szymba! To był Szymba!
No tak, no kurwa.
To był Szymba.
No, tak, tak.
No.
Zniszczył jeszcze, patrz, chamsko.
Nie, nie, nie.
No, sam żeś mnie powalił, a później zniszczyłeś, chamie.
Tadek, zabijamy.
A ja chciałem kogoś uratować.
A?
Taki jesteś.
Zabijamy ich.
T S G S A S.
Kogo?
Super.
Okay,
Pij krew, Tadziu, pij krew.
Nie no, sorry nowy, ja myślałem, że ty jesteś impostor.
No, super, super, żeś zrąbał sprawę.
Blam.
Gratuluję zniszczenia strzykawy, jedynej na całej mapie.
Słuchaj, musimy... Ja... No dobra, w sumie...
Tadziu, musimy się przemienić i kogoś zjeść.
Tak, ja Unermę teraz zabiję, to będziemy wymieniać. Kurde,
Tadziu, dwie osoby.
Znaczy, no tak, jedną osobę wystarczy. Wtedy ten, wiesz, będziemy mieli już.
Jakoś, że są ciotami, to pewnie wszyscy trzymają się za dupę po prostu i później nas wystrzelają jak kaczki, bo nie byliśmy z nimi.
Dokładnie. Wierzę. No bo tak będzie. Mam ci powiedzieć, ale lepsze jest to, że ich nie widzę w ogóle. Nikogo. O, tam jest T S G, zobacz. No generalnie jest całej grupa.
Wiesz co, to chyba już nie ma sensu, odmień się po prostu.
Jeszcze jaka, żebyś wiedział?
Hmm. Przerypaliśmy tą grę tutaj. Chciałem strasznie strzykawy, wiesz co ja chciałem zrobić? E, chciałem, żebyś mnie powalił, albo żebym ja ciebie powalił, a później ciebie uleczył. Cokolwiek, żebyśmy siebie oczyścili od pierwszej rundy od razu z zarzutów, słuchaj. No nie wyszło, bo ktoś musiał zrąbać strzykawy. Na szczęście mamy słaby terrorów i strzykawa się i tak nie przydała.
No, wiemy, że to ty jesteś, wiemy.
Super, super. Powal mnie, no zrób to.
Wiemy, wiemy. Czemu pijesz krew?
Skina Skina masz leśnego.
Zostaw mnie w spokoju, co za gnida ty.
Skina masz leśnego, wiemy o tym. My wiemy o tym.
Ty, ale tam wypił ktoś tę krew.
Nie, powalili nowego.
To self-report był na pewno.
No.
Szukają ciebie.
Nowy.
Ojej. Jest?
Infected.
No to dobrze mówiłem. Dobrze mówiłem.
Nowy, a ja tak ci ufałem, nie?
Nie wiem.
A ja tak ci ufałem.
Jeszcze jeden.
Nie wiem. Nie wiem.
Szymba nie zagłosował, Szymba nie zagłosował, Szymba nie zagłosował.
Kurwa, nie wiem. No kurwa, nie wiem. Dla mnie to T S G musi być.
Mów, ty, tylko mówię. Tylko mówię.
Nie no, co to jest?
Szymba nie zagłosował, sami sobie.
To, to tak można w ogóle.
Siema.
Wystarczyło chwilę pogadać z rodzicami, no już.
Przepraszam, nie tędy.
I've placed a tracker.
Co ty robisz?
Watch where they go.
Co za chamictwo. Co za chamictwo w takiej wiedzie?
Czuję się urażony przez siebie, Szymba, głównie.
Dla mnie to może być T S G i Unrama, ale to... Kurwa, no.
Ale to możliwe? Jak?
Zaczęli robić te five-headowe akcje. Dobra.
W dupie z taką grą. Nie, nic nie chcę, naprawdę nic nie chcę, dziękuję.
No i może, dlatego mi się w tą grę kurwa odechciewa grać.
No widzisz, mnie na przykład wołtują tak o z dupy, bo żyję, nie? Ale mi się chce grać na przykład. Znaczy chce mi się, no. Chciałbym się nauczyć w nią grać w ten sposób, żeby po prostu eksterminować T S G, a nie na odwrót, nie?
No ale no.
No bo widzisz, taka gnida z niego, że pierwsza runda, słuchaj, spotkał mnie, powalił mnie, po czym tepnął, tepnął mnie na drugą, na drugi koniec mapy, rozwalił mi strzykawę i zadowolony, słuchaj, wywołtował mnie jeszcze w drugiej turze.
No, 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 tak już jest.
No tak już jest.
A za co z ciekawości dostał tą rolę?
E, za nic. Ja, ja ciągle próbowałem ogarnąć, jak dodawać komuś rolę, a chłopaki w tym czasie mu dali.
O.
Nie, no moja runda terrorem była świetna, nie? W ogóle zwołtowaliście mnie, kiedy byłem A F K, nie? No tak stwierdzili.
Serio byłeś ten? Terrorem?
No tak.
A.
No T S G mnie zabija w każdej rundzie bez względu, czy jestem terrorem, czy nie, dlatego za każdym razem trafia, kiedy jestem.
No,
Wiesz, jak ja dożyję trzeciej tury na przykład, to jest yy, rewelacja, nie?
no ale... No, niko ma szansę to jest.
Co?
Oj.
Niko ma szansę na to.
Ratuj! To jest T S G i Unrama muszą być.
No tak, tak, tak.
Wiem o tym.
Wiesz, oni nawet oskarżą kogoś, że to jest T S G Unrama, słuchaj, Tadzia wybielają, ale i tak ostatecznie T S G wygra, słuchaj, nie?
Cześć.
Zdarza. O.
No widzisz.
No nie pykło. No i, no i nie pykło, no.
No nie pykło, bo z random killowali po prostu i tyle, no. No Tadziu mnie zabili w ogóle, nie wiem, czy przy tym byłeś, jak ja byłem awkiem, nie?
Jakby twoja
Gadałem ze swoją mamą o Berlinie, po czym o wycieczce do Berlina, po czym
No ja nie chciałem strzelać do ciebie.
Ale miałeś na mnie tak.
przychodzę do komputera i patrzę, nie żyje.
Ty byłeś w Berlinie?
No przecież, nie?
Co?
No, piłem krew, w ogóle nie chodząc po mapie.
O, jak było? Twoja mama była w Berlinie, czy ty?
Nie, jeszcze będziemy jechać, wiesz, na wycieczkę
O.
Dobra, brama, brama. To był.
szesnastego chyba.
Mówią?
Fajnie.
Jeszcze...
No ja się cieszę, bo ja nigdy za granicą tam gdzieś dalej nie byłem, słuchaj.
Yy, ta, ta, Tadek? Czekaj, muszę się zastanowić. Ta,
Mogłem w sumie wystawić
Przynajmniej się zwiedzisz.
Tadek i
szymbę.
Tak, tak, tak.
Szymba do mnie strzelali dobrze, że strzykawą
Na wprost.
W Berlinie masz taką
wziąłem.
Zrobisz to?
popularne na przykład jedzenie, masz takie...
No ta, tylko strzykawą.
Znaczy
Ty no to
Poczekaj.
masz kiełbasę po prostu niemiecką i tyle, nie?
albo Szymba jest teraz, albo Tadek był.
No, to jest z własnym sosem, ona jest popularna w miarę.
Szymba jest.
Ona się nazywa
Albo, albo siebie, nie wiem, jeden coś yy, w mózgu coś wyprał.
Currywurst, o.
Zrobiłem.
O właśnie, coś takiego, nie?
No, prawdopodobnie.
Currywurst.
Tadek, no.
Ej, chcesz mi dać rolę nowy?
Nie wiem, co to jest curry, ale wiem, że wurst to jest kiełbasa, nie?
Takie umiejętności Führera.
Po niemiecku po prostu.
Nowy chcesz dać mi rolę?
Możemy niby przetrwać, mam aparat.
Łatwo wziąć.
Eee, no czy jak ja ci dam, to i tak się odbiorą, nie?
No, ale musimy też questy robić, nie?
Także to nie ma jakiegoś większego sensu.
Czekaj.
Ale będę musiał sobie później obczaić, jak się w ogóle dodaje, bo ja ciągle chciałem albo
Fuck.
Naciskasz...
tobie tego technika dać, albo T S G i nie wiem, gdzie to zrobić.
Naciskasz prawym.
Sobie potrafię na przykład, nie?
Naciskasz prawym. No właśnie jak masz na przykład, yy, no właśnie na przykład na, po, na daną osobę, no masz coś...
No powinno być na dole coś takiego jak role, albo dodaj rolę, a nie mam tego.
No tak, tak.
No nie mam tego właśnie.
Jak to? Jak to?
Na końcu miałem wyrzuć z serwera, czy coś. <laughs> No myślę, to nie.
Serio?
No.
Zabrali ci taką możliwość dawania ról?
No nie wiem, ja sobie później dodałem z tego te wszystkie tam niechciane rangi, nie? Ale i tak nie mogę, no to...
O. No ale no, co robisz?
No, boli mnie to, że ostatnim razem jak graliśmy, to Unrama na przykład bardzo kminił, kto jest kim, coś tam, nie? A teraz znowu jest coś takiego, T S G powiedział, zabijmy nowego, no to w ogóle bez żadnych oporów tam, wiesz, awkiem jestem, przecież pił krew, nie? I zaraz znowu będą jakieś lewe argumenty, a wykryłem ciebie, widzisz, jak jesteś słaby, cokolwiek, nie?
Eee.
Ale ja jestem chętny zagrać następną rundę.
Ta, jesteś chętny?
No, no, no.
Tadek jednak tutaj umie kłamać.
Kurwa, jednak oni byli? Ja byłem pewny, że to jesteście wy. Ja pierdolę.